Na żywo, bo moi drodzy, został zatrzymany w piątkowy poranek poseł Prawa i Sprawiedliwości, dawniej można powiedzieć poseł suwerennej Polski, Solidarnej Polski, jeszcze wcześniej polityk Dariusz Matecki. To było zapowiadane. Dariusz Matecki zdawał sobie sprawę, że może zostać zatrzymany. Mówił to wprost, że wie, że pójdzie siedzieć, że nie zamierza nigdzie uciekać, nie zamierza nigdzie wyjeżdżać i zamierza walczyć przed wymiarem sprawiedliwości o swoją własną sprawiedliwość. No i chyba będzie miał teraz do tego okazję. No na pewno będzie miał taką okazję. W czwartek Sejm zdecydował o tym, że uchyla immunitet i wyraża zgodę na areszt Dariusza Mateckiego. Prokuratura zadziałała oczywiście tutaj teraz bardzo szybko, choć Matecki próbował takiego numeru, który wcześniej zrobił Marcin Romanowski, czyli udał się do prokuratury, żeby spróbować podjąć już czynności z prokuratorem, żeby uniemożliwić takie polityczne działanie i robienie tego całego cyrku dotyczącego zatrzymania. No ale prokuratura w czwartek wieczorem nie chciała za bardzo z Mateckim dyskutować. No i moi drodzy, co się dzieje? W piątkowy poranek ABW zajeżdża drogę pojazdowi, w którym przebywa Dariusz Matecki, w którym Matecki jechał właśnie do prokuratury. ABW zajeżdża drogę, funkcjonariusze zamaskowani, uzbrojeni, wysiadają, moi drodzy, wyciągają Mateckiego z tego samochodu, no i pakują go do osobnego samochodu. No, moi kochani, to jest po prostu tak rażąca chęć pokazania działania politycznego, że no nie da się chyba bardziej. No, szukam w głowie, no to samo zrobiono z posłem Romanowskim, tak? Byłym wiceministrem sprawiedliwości. Też ABW wyciąga go z domu, pakują go jak najgorszego przestępcę, najgorszego gangusa. Tak się zachowują dziś służby wobec posłów. RC, sąd, tak, sąd, dziękuję Emi za wsparcie. Sąd musi na dłużej wyrazić zgodę, jeżeli chodzi o zatrzymanie Mateckiego. Natomiast chwilową zgodę na areszt wyraził Sejm i to się liczy. I to się liczy i to jest najgorsze. I teraz tak, ABW wyjeżdża rano, zatrzymuje Mateckiego. Matecki jest wieziony na jakieś przesłuchanie, na jakieś czynności i to się dzieje w piątek, tak? Co ciekawe, bo zadzwoniłem na szybko do posła PiSu Mariusza Kałużnego. Dosłownie rozmawiałem z nim 10 minut temu. No i on mówi, że podczas obrad komisji regulaminowej Matecki bardzo jasno, kawa na ławę, pokazał, że to działanie jest polityczne, że ma na wszystko dowody, ma na wszystko kwity, na swoją pracę w Lasach Państwowych, na to, jak rozliczał pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. Ale dobra, pozostawmy tą kwestię do rozstrzygnięcia w sądzie. Nie jest chyba teraz naprawdę potrzebne aresztowanie Mateckiego i to jeszcze z taką pokazówką. Jasno to zresztą wyraziła wczoraj pani Paulina Matysiak, poseł. Dziękuję pani Jadwigo za wsparcie. Pani poseł Paulina Matysiak, ponieważ nie zagłosowała poseł partii Razem za aresztowaniem Dariusza Mateckiego. Po prostu stwierdziła, że Sejm nie jest od tego, żeby decydować o areszcie dla kogoś, od tego jest sąd. Sąd, Sejm może uchylić posłowi immunitet, jasne, uchylcie mu. Matecki sam się że zresztą zrzekał tego immunitetu, podobnie jak to zrobił premier Mateusz Morawiecki. No i gra. I niech sąd, niech prokuratura, niech śledczy, niech Matecki ma prawo do rzetelnej obrony, ale już naprawdę teraz brać i zatrzymywać Mateckiego przez ABW to jest wstyd. No i moi drodzy, w tym samym czasie, i to już jest, tego się nie spodziewałem. Zobaczcie. Nie wiem, czy mi się tutaj uda przekręcić ten ekran. Zobaczcie, w tym samym czasie Ewa Stankiewicz, dziennikarka, informuje, że żandarmeria wojskowa przeszukuje nasze mieszkanie, szukając części Tupolewa, te, które Putin zostawił Tuskowi lub te, które niszczały przez lata w bliźniaczym Tupolewie, kiedy uwiarygodniono kłamstwo Anodiny. Zobaczcie, to jest zdjęcie w mediach społecznościowych zamieszczone przez panią Ewę Stankiewicz, dziennikarkę, która przez lata badała sprawę katastrofy smoleńskiej. No i moi drodzy, jak to odbierać? Czyli no, na jedno ABW zatrzymuje Mateckiego, a na drugą nogę żandarmeria wojskowa wchodzi do mieszkania Ewy Stankiewicz i po tylu latach szukają jakiejś części Tupolewa. Przecież to jest robienie, jedno wielkie robienie zamieszania. Coś się dzieje, czegoś potrzebuje ta ekipa rządząca, że oni w taki sposób się zachowują. No to jest dla mnie po prostu niesamowite. Donald Tusk przyzwyczaił nas do tego, żeby myśleć, że to jest jakaś przykrywka do innych celów. Że takie działania, działania służb służą Donaldowi Tuskowi do przykrywania innych celów. No i jestem ciekawy, co się wydarzy, albo co się dzieje pod dywanem, czego mamy nie zauważyć, że zajmujemy się Dariuszem Mateckim, zajmujemy się Ewą Stankiewicz. No, To jest coś niesamowitego. Przepraszam za taką formę z telefonu tak na szybko, bo też jestem nieprzygotowany, pracuję, ale myślę, że chętnie z wami się podzielę tą opinią, bo to jest, dzieją się rzeczy niewiarygodne. Wiesław, dlaczego prezydent na to pozwala? No prezydent myślę, że nie ma tutaj za dużo do powiedzenia i do działania. Prezydent zresztą już pokazał się tutaj jako osoba nieskuteczna, ponieważ pamiętamy, jak mu zabrał Kierwiński z Pałacu Prezydenckiego Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego. Także źle to wygląda. Politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią o tym, że mamy Białoruś w Polsce. Wielu, wielu dziennikarzy pisze, że mamy dziś Białoruś w Polsce. No nie sposób jednak tutaj nie przytaczać takich słów. No bo moi drodzy, okazuje się, że ABW może zatrzymywać posła na ulicy i gra, tak? I gra, i posła opozycji. Niezależnie od tego, czy są twarde dowody wobec niego, czy nie, to nie jest jednak przestępstwo, które się zarzuca Mateckiemu na tyle duże, na tyle twarde, żeby ABW wyciągało go z ulicy jak najgorszego gangusa i go zawijało, i go zabierało. No to są metody siłowe, metody, które można uznać za niedemokratyczne, reżimowe. No tak to należy uznawać. Przypomnę tutaj słowa J.D. Vance'a z Monachium, że Europa ma dziś problem sama ze sobą, Europa ma dziś problem z demokracją, Europa chce niszczyć przeciwników politycznych, wsadzać ich do więzienia. Tak to wygląda. A na drugą nogę jeszcze, bo wiem, że tutaj jest wielu sympatyków Konfederacji. Zobaczcie, już przyszło uderzenie w Konfederację. Już są za duże sondaże. Już jedna pani dziennikarka w rozmowie z Super Expressem, to jest ta pani, dwa nazwiska ma, zapomniałem teraz, wyleciało mi w tej sekundzie to nazwisko z głowy, autorka różnych książek o Władimirze Putinie, już powiedziała, że widziała w Moskwie jakieś kwity na współpracę Konfederacji z Rosją. Ale jakie to kwity, kto tam był podpisany, co tam było, to ona już nie widziała. Znaczy, no po prostu, moi drodzy, a ja widziałem dowody na współpracę Patryka Jakiego z Nigerią, ale co tam jest napisane, to nie wiem. No ludzie, no po prostu takie rzeczy wygaduje się, jeżeli chce się po prostu komuś obniżyć poparcie, komuś zaszkodzić. Nie wiem, co motywuje takich ludzi. Masz coś? Pokaż. Nie masz? Nie mów. No bo papier, słowo, wszystko przyjdzie. Widziałam, ale no teraz już nie pamiętam. No. <laughs> O, jeszcze tak, o, proszę bardzo, jeszcze Kasia, dobrze, dobrze Kasia, że przypominasz. Jeszcze Unia Europejska chce nam robić okrągły stół w sprawie wyborów prezydenckich. Tak, bo to przecież w Polsce jest demokracja, która kuleje, no i trzeba robić okrągły stół w sprawie wyborów. Wstyd, skandal i mam nadzieję, że to będzie wyjaśniane. Pola, a co Bosak zrobił, że się nie popisał? Napisz mi. Bo nawet nie wiem, co takiego Bosak zrobił. Dokładnie, dobrze pisze Iwona, Matecki sam się chciał do prokuratury zgłosić, prokuratura go jakoś wtedy nie chciała, ale to samo zrobił przecież Romanowski, bo też się zgłosił do prokuratury, a później go zatrzymali, bo wiecie, jak się poseł zgłasza sam do prokuratury i chce sobie odpowiadać, chce wyprzedzić działania prokuratury, nie chce, chce uniemożliwić ten polityczny cyrk, z którym mamy do czynienia, no to źle, trzeba zrobić polityczny cyrk, no i tak to wygląda, no niestety, to wygląda to naprawdę, moi drodzy, źle. Źle. A, Bosak głosował za aresztem dla Mateckiego? No to brawo, no. Zagłosował przeciwko Mateckiemu, okej, no to widzę, że Konfederacja chce iść na udry z Prawem i Sprawiedliwością, wbrew temu, co tutaj cały czas mówimy. Szkoda. Szkoda, no nie powinni na to pozwalać, więc no trudno, będzie im się w przyszłości trudniej dogadać, o ile w ogóle się wtedy dogadają po takich rzeczach. Chyba że Bosak wykalkulował, że Matecki nie będzie tak hucznym problemem, ale może się zdziwić Krzysztof Bosak. Jadwiga, zawiodłaś się na Konfederacji. No powiem szczerze, nie przypuszczałem, że Bosak zagłosował przeciwko, bo pracuję nad innymi rzeczami i nie wszystko jestem w stanie aż tak dokładnie śledzić, a wy mi tutaj takie rzeczy piszecie. No okej, to trzeba będzie to bardzo mocno przemyśleć, bo Pani Jadwigo, słuszna teoria, że Bosak w tym momencie osłabił Mentzena. Znaczy ja nie wiem, po co im to było, no powinni jednak się tutaj trzymać razem. Okej, będę to śledził, będę to komentował. No źle to wygląda, nie powinien, to znaczy Paulina Matysiak z partii Razem głosuje przeciwko, a Krzysztof Bosak zagłosował za, tak jak mówicie. Ja sobie jeszcze o tym poczytam. No dla mnie jest to sytuacja naprawdę niefajna, żeby nie powiedzieć skandaliczna. Moi drodzy, o 15 wrzucę wam taki filmik. Tylko muszę go nagrać, zmontować. Teraz muszę kończyć, bo za chwilę jestem umówiony z Z posłem Ryszardem Czarneckim. Dawno nie rozmawiałem z posłem Ryszardem Czarneckim. Jestem umówiony na rozmowę z posłem Ryszardem Czarneckim, więc którą będziecie mogli przeczytać na portalu Do Rzeczy. Ja wam dziękuję za tą informację o Bosaku, dziękuję wam za czujność. Jedziemy dalej i trzeba głosować na Nawrockiego, pisze pani Jadwiga. No zobaczymy, być może to Nawrockiemu dorobi głosów. Nawrocki wczoraj spotkał się z politykami Prawa i Sprawiedliwości w siedzibie na Nowogrodzkiej, podziękował im za dotychczasowe wsparcie i poprosił o więcej, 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 więc to dobrze, że tam są działania, że jest mobilizacja. Być może to wszystko też da jakiegoś kopa do kampanii Nawrockiego, samemu Nawrockiemu, oby tak było, moi drodzy. Tymczasem życzę wam miłego piątku i przypominam dla wszystkich tych, którzy tutaj jeszcze są, 15 wchodzi naprawdę materiał wspaniały. Naprawdę ciekawy komentarz. Do zobaczenia, dobrego dnia, moi mili.